Czy znacie Wyspy Kanaryjskie? Tak, odpowie większość widzów programu Pokaż nam świat, ale jak zapytam o La Palmę, to już okaże się, że może zapaść cisza. A Piotr Wnuk, podróżnik i także eksplorator, zna La Palmę nie tylko od strony zwiedzającego, przecież jest co zwiedzać, ale także albo przede wszystkim od strony osoby, która uprawia tam trekking, więc łączy przyjemne z pożytecznym, bo to nie jest taka oczywista wyspa do zobaczenia, jak się jest na Wyspach Kanaryjskich.
Zdecydowanie tak. La Palma nie jest jeszcze tak popularna, na szczęście. Natomiast dla kogoś, kto uwielbia szlaki trekkingowe, no jest wspaniałym miejscem, ponieważ szlaków trekkingowych jest tam ogrom. One przecinają całą wyspę. Jeden szlak główny, który nazywa się GR130, z hiszpańskiego Grande Ronde, wiedzie przez całą wyspę naokoło.
Rozumiem.
Kolejny szlak, który idzie górą Caldery de Taburiente, GR131. Ta kaldera jest o tyle zjawiskowa, że ona ma 8 km średnicy i 1,5 km wysokości. I jak się zejdzie do kaldery, mija się taki wspaniały wodospad Cascada de Color i do tego wodospadu prowadzi taka pomarańczowa rzeczka. Z tego względu pomarańczowa, że jest tam olbrzymia ilość żelaza. Zjawiskowość kaldery de Taburiente i zjawiskowość całej La Palmy dla mnie osobiście jest olśniewająca. Są tam zaledwie 3, a może 4 kempingi, na których możesz rozbić namiot. I co do zasady wygląda to w ten sposób, że spać możesz tylko i wyłącznie na tych kempingach, albo ewentualnie, jeżeli wynajmiesz sobie jakiś tam domek. Jeżeli chciałbyś spać poza kempingiem, to musisz udać się do Medio Ambiente. To jest coś w rodzaju takiego Wydziału Ochrony Środowiska, który znajduje się w Santa Cruz, w stolicy La Palmy. I musisz umotywować, dlaczego chciałbyś spać poza tymi kempingami, więc ja tam poszedłem z mapą i powiedziałem, że będę chciał przejść szlak GR130 od Tijarafe do Barlavento, że będę chciał...
I przekonałeś ich.
Pani, która ze mną rozmawiała, porozmawiała ze mną jakieś 10 minut, spytała, na jak długo przyjechałem. Ja powiedziałem 3 tygodnie, dostałem permit od razu na 3 tygodnie.
Aha.
Więc nie miałem z tym najmniejszego problemu.
Pozwolenia wydają parę euro, paręnaście, czy to jest bezpłatne?
To jest bezpłatne. To jest bezpłatne, natomiast musisz powiedzieć, po co tam przyjechałeś, musisz wiedzieć, jakimi szlakami chcesz chodzić.
Aha. Tak, tak.
To nie jest tak, że rozbijesz sobie namiot po prostu, bo chcesz go rozbić w jakimś... Oczywiście musisz dbać o środowisko, nie możesz rozpalić ognia, nie możesz zostawić po sobie bałaganu.
A to bardzo cenne informacje, bo często o tym zapominamy.
Jeżeli chodzi o La Palmę, ona nie jest tak komercyjna, nie jest tak uczęszczana, ale jest zjawiskowa. Caldera de Taburiente z jednej strony są stożki wulkaniczne, można przejść szlakiem, gdzie znajdują się stożki wulkaniczne. W 71 jeden z tych wulkanów, Teneguía, wybuchł, bo to są czynne wulkany. I tam jest mnóstwo na przykład wspaniałej sosny kanaryjskiej, czy olbrzymie sosny kanaryjskie rosną w samym sercu Caldery de Taburiente. A po drugiej stronie w Los Tilos masz prześliczny las wawrzynowy, ogromne paproci, to trochę wygląda jak dżungla. Możesz sobie wejść do źródeł Cordero i idziesz takim starym kanałem irygacyjnym, bo tymi kanałami irygacyjnymi woda zawsze była dostarczana do różnych części La Palmy. Przechodzisz bodajże przez 13 albo 14 tuneli, idąc wzdłuż tego kanału irygacyjnego, jak dochodzisz do serca Los Tilos i jeden z tych tuneli znajduje się pod wodospadem, leje ci się na głowę i tak <laughs> dalej.
O rany.
No coś fantastycznego.
Niesamowite. Trudna to sztuka?
To są szlaki, które są do uczęszczania dla każdego, kto chodzi po górach. To też zależy od tego, w jaki sposób chcesz przechodzić te szlaki. Czy chcesz sobie po prostu, bo te szlaki też się dzielą na etapy, czy chcesz sobie po prostu zrobić szlak krótszy, jednodniowy i potem zejść sobie do jakiegoś miejsca, w którym jesteś na co dzień, czy chcesz na przykład robić ten szlak długodystansowy.
Mhm.
To wszystko zależy od ciebie. Natomiast przygotowanie, niektóre szlaki, które nie są zbyt mocno uczęszczane, one są słabiej oznaczone, czy ścieżka nie jest tak mocno widoczna. Bardzo ostrożnym trzeba być w miesiącach zimowych, czyli grudzień, styczeń, luty, ponieważ wtedy jest dużo więcej opadów. I na przykład, jeżeli chciałbyś wejść do kaldery de Taburiente, bo tam możesz wejść od strony takiego wspaniałego wąwozu, on się nazywa Barranco de los Angustias, i jeżeli woda leje się z nieba, to po prostu ta rzeczka, o której mówiłem, może się zamienić w rwącą rzekę, może nieść ze sobą jakiś element, trzeba być bardzo ostrożnym. I szczególnie jak się w miesiącach zimowych wchodzi na przykład do Los Tilos, to bardzo często dochodzi do obrywów osuwów kamieni i wtedy są informacje.
A tak.
Jeżeli jest informacja, że nie możesz wchodzić, to lepiej nie wchodzić, bo te kamienie po prostu spadną na ścieżkę, po której idziesz.
Jasne, czyli tak jak wszędzie, gdzie jest dzika natura, powinniśmy stosować się do wszelkiego rodzaju uwag, które są gdzieś tam wywieszane w postaci tabliczek albo informacji, których zasięgamy u jakiegoś lokalnego przewodnika. W wulkanie się fajnie śpi?
Tak, znaczy ja akurat spałem na szczycie Roche de las Muchachos, to jest 2426, o ile się nie mylę. Żeby spać na tym szczycie, rzadko kiedy możesz mieć taką okazję. Ja wystarałem się o permit, ale też miejscowi, jak rozmawiałem z nimi wcześniej, podczas jednego z etapów, powiedzieli mi: spytaj człowieka, który tam będzie. Ten człowiek był tam z takiej informacji turystycznej, ale jak on zobaczył mój wielki plecak, pozwolił mi się napić wody, tam było napisane aqua non potable, czyli woda niezdatna do picia, ale on mi powiedział, ty jesteś El Caminante, czyli jesteś piechurem, jesteś hikerem.
Tak, niezdatna.
Wyszedł, pokazał mi wężyk uzdatniający wodę, nalał sobie tej wody, wypił, powiedział, ty jesteś El Caminante, więc bierz wody ile chcesz. Ci, którzy przyjeżdżają tutaj na parking, może dla nich niekoniecznie, można tam na Roche de las Muchachos dojechać samochodem. Musisz się spytać, czy on się zgodzi na to, żebyś spał w nocy. I powiem ci szczerze, coś wspaniałego takie spanie w namiocie akurat tam dla mnie, ponieważ to jest jedno z najlepszych miejsc na całej półkuli północnej do oglądania nieba. Tam jest kilkanaście obserwatoriów astrologicznych i powiem ci szczerze, wyjście w nocy za potrzebą nigdy nie było tak przyjemne z namiotu jak wtedy.
Ostatnie pytanie dotyczy tego, jak się chodzi o lancy. Bo ja z kijkami trekkingowymi to nieraz chodziłem, ale żeby się lancą podpierać, to ja sobie nie wyobrażam, jak to działa.
Tak, to jest Salto del Pastor Canarias. Teraz to jest taki niszowy sport, a kiedyś wszyscy pasterze i na La Palmie, I też na Teneryfie używali takiej 3 lub 4-metrowej lancy. Ja widziałem człowieka, który po prostu, to jest strasznie widowiskowe, bo on sobie zeskakuje po prostu z taką lancą z jakiegoś takiego, powiedzmy, no, wzniesienia i on sobie z tą lancą zeskakuje, wbija ją w ziemię i się po niej zsuwa. A jeżeli wchodzi do góry, to się po prostu nią odpycha. I to jest coś naprawdę wspaniałego i niezwykle widowiskowego. Ja miałem okazję takiego człowieka spotkać, on mi o tym sporcie powiedział, potem zacząłem dopiero szukać różnych informacji, ale jak on mi pokazywał, jak tą lancą po prostu, jak on jej używa.
Warto popróbować.
Coś wspaniałego.
<laughs> Piotr Wnuk, dziękuję ci bardzo. O La Palmie, no ale także o zachęcie do tego, żeby czynnie uprawiać turystykę, jeśli można tak powiedzieć, w połączeniu ze sportem. Czasami i cieszę się z tego bardzo, mamy właśnie gości, którzy są żywym dowodem na to, że da się.
Dziękuję bardzo.